Nokia C6 konfiguracja Bluetooth. Technologia Bluetooth umożliwia bezprzewodową komunikację między Twoim telefonem a innymi urządzeniami, takimi jak telefon, komputer czy bezprzewodowa słuchawka. Włączanie protokołu Bluetooth. Naciśnij klawisz Menu, a następnie dotknij ikony Ustawienia. Kliknij dwa razy zakładkę Łączność, a następnie dwa razy zakładkę Bluetooth. Kliknij OK, aby zaakceptować nazwę telefonu. Dotknij pola Bluetooth. Protokół Bluetooth został włączony. Sygnalizuje to ikona na górze ekranu. Teraz możesz łączyć się z innymi urządzeniami Bluetooth i przesyłać między nimi dane. Aby powrócić do ekranu startowego, kliknij klawisz zakończenia połączenia.